Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj gramy heopels Heroes.
Cześć Janku. Janku, bo będę robił kalendarz, mam pytanie, yy, tak to grupa domowa normalnie, ta otwarta jest tak?
I będziemy grać. Tak tu się gra.
Czyli to szóstego i dwudziestego?
Sześć coinsów mamy zebrać.
No to jest szóstego jest, no bo teraz nie, bo teraz jest ostatniego to jeszcze nie, nie?
O, to prezent jest fajny.
Dopiero po majówce. Czyli szóstego i dwudziestego. Dobra, to dziękuję.
Tutaj, tutaj.
No to hej. No cześć, hejka.
Majce. No i tak sobie gramy. I to jest boss, oczywiście. Musi być boss. Tu można mieć oczywiście te bossy różne. Boss fight. dwadzieścia cztery końce. A później się oczywiście więcej załatwi. O, i on blokował tutaj i mogę kupić rycerza, który mi sam bije. No, no ja mu oczywiście pomogę. Spoko. No, o. Nazwę się. Tak sobie będziemy grać. Będę tu oczywiście robił cięcia. Więc właśnie zrobię, jak będę miał trochę hajsu. Witajcie już po cięciu i zarobiłem tysiąc.
No i gdzie, co masz, co zrobiłaś w łapkę? Co zrobiłaś w łapkę, co?
I mogę kupić.
Co zrobiłaś w łapkę?
Mogę sobie polepszyć. Tutaj na siebie mogę poklikać. Takie są dziwne rzeczy. O, i tutaj dostałem tak. Patrzcie, i mam takiego. Damage czterysta sześćdziesiąt pięć. Bonus, ale on się dosyć dużo. Dużo ma takiego może kupię. Tu ja. To może zostawię. On się zapytał o prezencik. A przegrałem bossa. Jak się przegra bossa, to wygram to spoko. Będziemy grać. Postaramy się w tym odcinku tu zrobić i to będzie dużo cięć. Więc może zrobię jeszcze raz cięcie. Witajcie po cięciu i teraz właśnie zarobiłem czterdzieści prawie pięć tysięcy, czy prawie czterdzieści pięć tysięcy. No, dajmy, że czterdzieści pięć tysięcy i tutaj mam. Kupuję ich dwóch. Trochę ich zupdate'uję, ulepszę i siebie oczywiście.
Zadaję mniej niż oni wszyscy, ale oni atakują co jakiś czas, więc, więc jest lepiej. I trochę to zrobię za poza wami. No, to nie będzie długi odcinek, będzie trwał maks dziesięć minut. No a zrobię tu, popatrzcie, że dużo. Dużo to zrobię. Wydaje tak się wam. No i robię kolejne. Stop, stop. Patrzcie, co sobie kupiłem. Kupiłem sobie to. Tak, tu mam to. Potrzebuję tego, żeby sobie to, coś to kupić. I patrzcie, tutaj i wtedy boom! I zadaję dużo damage'a. Uhu. To jest spoko. No i to trwa jakiś czas i trzeba płacić za to. No i zapomniałem, że to już ma reloading, bo kiedyś w to oczywiście też grałem. Czy mi się uda dzięki temu pokonać go? Oczywiście, no, z łatwością. No i to ma reloading też, widzicie. No i będę dalej kontynuował. Witajcie po cięciu. Właśnie trafiłem na niego, ale go nie pokonam. Nie ma szans, że go pokonam. Bo on jest za dobry, ale nie. Jest szansa, ale chcę go pokonać z wami do końca. Sam.
Nie masz już czasu.
No wiem, ale od samego początku. Gość. Gość.
Możesz kliknąć Fight Boss.
Nie chcę teraz, bo chcę mieć to. Dobrze. Tutaj fight boss. Bum, bum. I pokonujemy go. Idzie łatwo, łatwo idzie. Łohoho. Dalej. Cześć. Jakaś broń. Yeah. Jakiś... Co to za hełm? Wow, co to za hełm? Hełm. Co on mi dodaje? Patrzmy. Popatrzmy się, co mi ten hełm dodaje. Level razy trzy razy jeden all speed blob damage.
Ucho, spoko. To jest chata. No, więcej nie mam, więc. Ło. Dobrze. I potem zapewne już będę kończył. Pamiętajcie o lajku, subskrypcji i dzwoneczku. Więc pa!